PixBlocks. Kurs pierwszy, lekcja trzecia. Rozwiązanie zadań. Cześć, ja jestem Zygmunt. W poprzednim filmie omówiłem rozwiązanie zadań lekcji drugiej kursu pierwszego, a dziś pokażę Ci rozwiązania zadań lekcji trzeciej. Temat lekcji trzeciej to pętle. Pierwszy przykład pokazuje nam, że możemy używać wielu pętli w jednym programie. W pierwszym zadaniu, podobnie jak w przykładzie, najpierw rysujemy ziemię od lewej do prawej, krok do góry i od lewej do prawej rysujemy trawę. W zadaniu drugim rysujemy dwa słupki. Najpierw przesuwamy się w prawo, później w pętli rysujemy pierwszy słupek, następnie musimy się przesunąć o dwa pola w prawo i w dół w pętli rysujemy drugi słupek. W trzecim zadaniu wysypujemy ziemię w pętli od lewej do prawej. Następnie przesuwamy królika o jedno pole do góry i później w pętli stawiamy skrzynki. Następny przykład pokazuje nam, że w pętli możemy rysować więcej niż jeden element. Nową wiedzę wykorzystujemy od razu w zadaniu czwartym. Rysujemy lewe zbocze, przesuwamy się w prawo, stawiamy prawe zbocze i żeby w następnym powtórzeniu nie nadrysować zbocza, dajemy jeszcze krok w prawo. W zadaniu piątym musimy dorysować klucze po prawej stronie. Zaczynamy więc od przesunięcia się w pętli cztery razy i w następnej pętli, którą powtarzamy trzy razy, rysujemy zestaw kluczy. W zadaniu szóstym musimy posadzić dwa wysokie kaktusy. Zaczynamy od kroku w prawo, później w pętli siedem razy robimy krok do góry i rysujemy kaktusa. Za pętlą powtarzamy to jeszcze raz, tylko że teraz rysujemy szczyt kaktusa. Później dwa kroki w prawo i rysujemy drugi szczyt, a następnie już w pętli rysujemy w dół resztę kaktusa. W zadaniu siódmym wypełniamy skarbiec monetami. Pierwszy sposób to idę w pętli i rysuję monety do góry. Robię krok w prawo i w pętli rysuję monety w dół. Robię krok w prawo, następne dwa rzędy powtarzam tak samo jak dwa pierwsze. W ten sposób mamy wykorzystane piętnaście na dziewiętnaście możliwych instrukcji. Jak widzimy, dwie sekwencje nam się powtarzają. Więc, żeby zmniejszyć ilość instrukcji, wystarczyłoby dwie pierwsze pętle umieścić wewnątrz kolejnej pętli i tak zyskalibyśmy sześć instrukcji. W zadaniu ósmym musimy zabezpieczyć skarbiec przez postawienie ścian i pancernych drzwi. Rysujemy najpierw lewą ścianę do góry, robimy krok w prawo, stawiamy górną ścianę. Teraz w pętli rysujemy drzwi i dwie skrzynki. Jak widzimy, ostatnie powtórzenie nie wykona nam się, bo królik nie może zejść niżej. I to właśnie wykorzystujemy. Na koniec rysujemy dolną ścianę od prawej do lewej.
W ostatnim zadaniu rysujemy małego ślimaka. Rysujemy najpierw w prawo w pętli siedem powtórzeń. Później taka sama pętla do góry. I jeszcze raz powtarzamy, ale tym razem w lewo. Następną pętlę z czterema powtórzeniami zaczynamy od przemieszczenia w dół i dopiero później rysowania. Następna jest podobna, ale przemieszczamy się w prawo. Zostały nam dwie pętle po dwa powtórzenia. Pierwsza do góry i ostatnia w lewo. Na koniec zostały nam dwie zabawy, jak po każdej lekcji. Zachęcam do eksperymentowania. W tym filmie to już wszystko. Zachęcam do kolejnego.